Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci. Czyta Michał Kurka 12 czerwca Święty Franciszek i świat Lekcjo W tym czasie, po wstąpieniu jeszcze jednego dobrego człowieka do zakonu, wzrośli do liczby ośmiu. Wtedy Święty Franciszek zebrał wszystkich do siebie. Wiele mówił do nich o Królestwie Bożym, o pogardzie świata, o zaparciu własnej woli i o ujarzmieniu swego ciała. Podzielił ich na cztery części po dwóch i rzekł do nich Najdrożsi, pójdźcie po dwóch w różne strony świata Głosząc ludziom pokój i pokutę na odpuszczenie grzechów Bądźcie cierpliwi w uciskach Czujcie się bezpieczni, gdyż Pan wypełnia swą obietnicę Pytającym odpowiadajcie pokornie Prześladującym błogosławcie Krzywdzącym was i ubliżającym dziękujcie ponieważ ze względu na nich czeka nas królestwo wieczne. A oni z wielką radością i uciechą przyjęli rozkaz świętego posłuszeństwa i upadli pokornie na ziemię przed świętym Franciszkiem. On zaś, ściskając ich słodko i ze czcią, mówił do każdego: Zrzuć swą troskę na pana, a on cię podtrzyma. Te słowa mówił zawsze, ile razy dawał jakimś braciom rozkaz przeniesienia. Tomasz strzelano, Życiorys pierwszy Świętego Franciszka. Medytacja. W tej medytacji pragniemy zastanowić się nad relacją Świętego Franciszka do świata. Najpierw jednak trzeba uściślić, co Święty Franciszek rozumiał pod pojęciem świata. Bardzo szybko czytając jego pisma i biografię, odkryjemy prawdę, że to pojęcie nie było u niego jednorodne. Najpierw świat jest darem od Boga. To Bóg go stworzył i niejako podarował człowiekowi. Skoro świat pochodzi od Boga, to jest on dobry. Co więcej, stworzenie wskazuje na swego Stwórcę. Dzięki temu, że świat jest widzialny i doświadczalny, możemy patrząc na niego odczytywać przymioty Boga. A więc to, co jest niewidzialne i zupełnie przekraczające możliwości ludzkiego rozumu, staje się nam poprzez stworzenie o wiele bliższe i możliwe do odczytania. Dlatego podejście świętego Franciszka do natury nie mogło być inne niż pozytywne. Biedaczyna był bardzo daleki od współczesnych mu heretyków, którzy twierdzili, że materia pochodzi od szatana i jest zła. Świat jednak został dotknięty grzechem wskutek działalności szatana. Dlatego świat miał dla biedaczyny i negatywny wymiar. Grzech jest odrzuceniem Boga i Jego miłości, jest znakiem, że człowiek może chcieć pójść własną drogą. I żyć na swój rachunek. Świat daje wtedy człowiekowi ułudę samowystarczalności i tego, że wypełni jego serce. Świat, ponieważ jest dotknięty grzechem, ma w sobie moc, która może omamić człowieka i odwieść go od Boga. Co więcej, świat ma jakby swoją hierarchię wartości, która pozostaje w opozycji do Ewangelii. Władza, pieniądz, powodzenie, szczęście za każdą cenę. Egoizm indywidualny i społeczny to największe wartości, jakimi świat dysponuje i jakie proponuje. Jednocześnie w takim świecie żyje człowiek i w nim ma się uświęcić. Dlatego też święty Franciszek miał świadomość, że jego życie nie może być naznaczone monastyczną koncepcją ucieczki od świata. Trzeba iść do świata i zanieść mu dobrą nowinę o miłości Boga. Dlatego też z takim naciskiem biedaczyna uczył braci, że ich klauzurą nie są mury klasztorne, ale cały świat. Ich powołaniem nie jest zamykanie się i odcinanie od tego świata, ale pójście do niego. Niewątpliwie, ilekroć bracia byli posyłani przez świętego Franciszka, aby podjąć dzieło ewangelizacji, doświadczali wiele lęków. Powtarzało się wtedy ewangeliczne słowo Jezusa o byciu posłanym jak owca między wilki. Dlatego też święty Franciszek, jak przytacza Tomasz Szczelano, mówi braciom o rozesłaniu. Najdrożsi, idźcie po dwóch w różne strony świata, głosząc ludziom pokój i pokutę na odpuszczenie grzechów. Bądźcie cierpliwi w uciskach, czujcie się bezpieczni, gdyż Pan wypełnia swoją obietnicę. Pytającym odpowiadajcie pokornie, prześladującym, błogosławcie, krzywdzącym Was i ubliżającym dziękujcie. Ponieważ ze względu na nich czeka Was Królestwo Wieczne. Uświadomienie sobie, że jesteśmy posłani do świata, a nie że żyjemy sobie dla siebie, jest jedną z najważniejszych kwestii w naszym życiu. Uświadomienie sobie tego musi zaowocować w podjęciu bardzo solidnej formacji ciągłej, bowiem jeśli nie pójdziemy do świata z Bogiem w sercu, to nie my, świat, ale On nas zacznie przemieniać. Nie musimy się lękać świata. Jeśli nosimy Boga w sobie, to Chrystus jest tą nieprzeniknioną światłością, której nie zdoła ogarnąć nawet największa ciemność. Świat jest więc tym środowiskiem, do którego zostaliśmy posłani. Ten świat z jednej strony jest dla nas wrogi, a z drugiej nas pragnie. Jest stęskniony prawdy i miłości, lecz my musimy pamiętać, że damy tylko to, co posiadamy w naszych sercach. Oracjo. Dziękujemy Ci, Panie, że nas powołujesz, abyśmy szli do świata i zanieśli mu dobrą nowinę o Tobie. Prosimy Cię, Panie, niech miłość i pokój zagoszczą w nas, aby nasze głoszenie światu orędzia o Tobie było jak najowocniejsze. Bądź z nami, ilekroć czujemy się posłani jak owce między wilki.